Wiesz co, mam wrażenie, że w grudniu świat wariuje. Wchodzisz na YouTube'a, a tam vlogmas dzień pierwszy, dwunasty, dzień dwudziesty. Na Instagramie prezentowniki, listy rzeczy, które musisz kupić, co koniecznie ogarnąć przed świętami i jeszcze najlepiej w pastelowych kolorach z idealnie zapakowanymi prezentami. I człowiek patrzy na to wszystko i gdzieś pod spodem pojawia się ciche: ja nie wyrabiam. I ja w tym roku, szczerze mówiąc, oficjalnie się z tego wypisuję. Nie będzie u mnie vlogmasa, nie będzie świątecznego wyścigu na perfekcyjne dekoracje i nie będzie listy powinnaś. Ale nie chcę też zostawiać cię bez wsparcia, bo wiem, jak bardzo grudzień potrafi rozjechać ciało, trawienie i głowę. Dlatego wymyśliłam dla ciebie świąteczno-noworoczną serię pięciu odcinków, w której pokażę ci, jak ajurweda może cię realnie wesprzeć w tym czasie. Bez presji, za to z dużą czułością do siebie. Jeśli widzimy się pierwszy raz, nazywam się Karolina Dziąbor, jestem terapeutką ajurwedy i nauczycielką jogi. Na tym kanale pomagam kobietom zadbać o ciało, umysł i duszę w realny sposób, metodami, które wpisują się w codzienność. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz lajka, zasubskrybujesz mój kanał i klikniesz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z świąteczno-noworocznej serii. W dzisiejszym odcinku przy choince opowiem Ci o tym, jak ajurweda patrzy na grudzień i dlaczego ten miesiąc tak łatwo nas przeciąża. Zatrzymamy się przy jedzeniu, przy tym, jak nie zajechać swojego układu trawiennego w całym świątecznym maratonie. A na końcu podpowiem Ci, jak w tym czasie wesprzeć watę, pitę i kafę. Gdyby chodziło tylko o trzy dni świąt, naprawdę nie byłoby problemu. Zjadłybyśmy pierogi, barszcz, kawałek ciasta, pospały dłużej, może zrobiły spacer po obiedzie i organizm spokojnie by to udźwignął. Ale grudzień nie jest tylko o trzech dniach. Grudzień to jest cały miesiąc śledzików, wigilii firmowych, spotkań przedświątecznych, klasowych i przyjacielskich. Co chwilę ktoś zaprasza na małą wigilię, a stół wygląda jak powtórka z rozrywki. Sałatki z majonezem, śledzie, ryby, ciasta i często nie mamy wpływu ani na jakość tego jedzenia, ani na porę. Jemy późno, jemy w pośpiechu, bo akurat ktoś wygłasza przemowę, ktoś wznosi toast, dzieci biegają, ktoś wciska ciasto. Przecież musisz spróbować, bo specjalnie zrobiłam. Jeśli spojrzysz na ten miesiąc jak na całość, to nagle robi się jasne, czemu po świętach czujesz się ciężka, senna, rozedrgana albo po prostu zmęczona wszystkim. To nie jest słabość charakteru. To jest fizjologia, emocje i realne przeciążenie bodźcami.
Grudzień testuje nas z każdej strony naraz. Listy rzeczy do zrobienia przed świętami potrafią mieć długość rolki papieru toaletowego, ilości bodźców, światła, reklamy, świąteczne piosenki w każdym sklepie, media społecznościowe, gdzie wszyscy już wszystko mają gotowe. A do tego dołóż jeszcze nadmiar jedzenia i skomplikowaną dynamikę relacji międzyludzkich. I teraz tak. Pierwsza zwykle wykrzacza się Vata. To ona mówi, ja już nie wyrabiam. Przestajesz dobrze spać, trudniej ci się skoncentrować, drobne rzeczy zaczynają cię przerastać. Czujesz napięcie w ciele, trudno ci się wyciszyć przed snem, dogonić własne myśli. Tyle dzieje się na zewnątrz, że wewnątrz robi się przeciąg. Potem Pitta. Pitta wchodzi cała na biało z hasłem: dobrze, to ja tym wszystkim zarządzę. Rozpisuje listy, organizuje, dopina szczegóły. Wszystko ma być zrobione na czas, pięknie i najlepiej. I w momencie, w którym coś nie idzie po jej myśli, ktoś się spóźni, coś się przypali, ktoś nie pomoże tak jak obiecał, napięcie idzie w górę. Pojawia się złość, kontrola, słynne odsuń się, sama to zrobię. A potem wypalenie. No i kafa. Kafa kocha bliskość, kocha rodzinę, kocha siedzieć przy stole, ale ma też swój limit. W którymś momencie tych ludzi, emocji, zapachów, historii jest po prostu za dużo. Kafa zaczyna się robić ciężka, zamyka się w sobie, ma mniej energii, trudniej jej wstać, ruszyć się, wejść w ruch. A grudzień potrafi ją dosłownie przycisnąć jedzeniem, atmosferą i ciągłym byciem dla innych. Kiedy to widzisz w taki sposób, to nagle przestajesz się na siebie złościć, bo już wiesz, że w grudniu to nie ty nie ogarniasz życia. To grudzień naprawdę robi bardzo dużo hałasu i zamieszania w twoim układzie nerwowym. No i skoro ten miesiąc wygląda jak jeden długi świąteczny stół, to naturalne pytanie brzmi, co możemy zrobić, żeby w tym całym zamieszaniu nie dokładać sobie jeszcze problemów z trawieniem? I od razu uspokajam. To, o czym tu mówię, nie jest listą zakazów na trzy świąteczne dni, tylko czymś, co możesz stosować i w święta, i na wszystkich grudniowych śledzikach i wigiliach. W ajurwedzie mówimy o Agni, ogniu trawiennym, który jest jak mały kominek w środku. Kiedy jest zadbany, nakarmiony dobrym drewnem, pali się spokojnie i równo. Po posiłku czujesz lekkość, jasność w głowie, masz energię. A kiedy wrzucimy do niego mokre drewno, śmieci, za dużo naraz, kominek zaczyna dymić. To jest ten moment, kiedy po świątecznym posiłku czujesz balon w brzuchu, senność, zgagę, ciężkość i jeszcze dorzucamy do tego alkohol albo litr słodkich napojów. Dlatego tak dużą część tego odcinka chcę poświęcić jedzeniu. Pierwsza ważna rzecz, nie głódź się na zapas. To jest taki klasyk.
Cały dzień nic nie jem, bo wieczorem jest wigilia, więc odbiję sobie. Dla Agni to jest tortura. Przez cały dzień ogień wygasa, a potem wsadzamy do pieca wszystko naraz. Zamiast tego dużo lepiej zjeść rano coś ciepłego i lekkiego. Owsiankę, jaglankę, ryż z duszonym jabłkiem i w ciągu dnia chociaż mały, prosty posiłek, na przykład zupę krem. Dzięki temu nie siadasz do stołu na głodzie absolutnym, w którym ciało ma już tylko jedną myśl. Daj wszystko, co jest na stole. Druga rzecz. Naprawdę nie musisz próbować wszystkiego. Wiem, jak to jest, kiedy babcia patrzy, ciocia namawia, a na stole jest dwanaście potraw i każda woła spróbuj mnie. Ale prawda jest taka, że odmówienie kawałka sernika albo jednej potrawy nie jest brakiem szacunku. Jest troską o swoje ciało. Możesz z pełną życzliwością powiedzieć, wygląda pięknie, ale już naprawdę jestem najedzona. Może spróbuję jutro. Albo skupię się dziś na tym, co mi najlepiej służy. Bardzo pomaga też prosty, praktyczny trik. Nakładasz sobie to, co chcesz zjeść na jeden talerz. Nie chodzisz w kółko z pustym talerzem po dokładki, tylko zostajesz przy jednej, świadomie wybranej porcji. Nie mieszamy oczywiście barszczu z sernikiem, ale na takim talerzu spokojnie może się zmieścić trochę ryby, kilka pierogów, odrobina sałatki. Kiedy widzisz całość, łatwiej zapanować nad tym, ile jesz. Jest jeszcze jedna rzecz, o której lubię głośno mówić. Największy problem często zaczyna się nie w święta, tylko po nich. Wywozimy ze sobą pudełka z jedzeniem. Dojadamy przez tydzień, żeby się nie zmarnowało. I ciało ma cały czas sygnał. Ciężko, ciężko, ciężko. Jeżeli możesz, daj sobie po dwudziestego szóstego grudnia kilka dni lżejszego rytmu. Ciepłej zupy, kiczari, proste warzywa, ryż, kasza. Nie jako kara, tylko jako przytulenie swojego układu trawiennego. W momencie, kiedy poczujesz, że jesteś pełna, spróbuj wstać od stołu. To jest malutka rzecz, ale robi ogromną różnicę. Wyjdź do innego pokoju, otwórz okno, przejdź się kilka minut, pomóż w kuchni, pobaw się z dziećmi albo z psem. Po takiej pauzie dużo łatwiej usłyszeć: okej, mam naprawdę dość, albo jeszcze mam ochotę na mały kawałek ciasta. Zamiast automatycznie sięgać po dokładkę, bo tak robią wszyscy dookoła. Pomocne są też ciepłe napoje. Ciepła woda, napary z kuminu, kolendry, kopru włoskiego, imbiru czy anyżu. A jeśli lubisz kompot z suszu, to wersja bez cukru, na dobrej jakości suszonych owocach też może pięknie wspierać trawienie i nawilżać od środka. I tutaj wracamy dokładnie do tego, od czego zaczynałyśmy, do tych trzech dni świąt. Jeśli przez większość grudnia jesteś dla siebie w miarę dobra, korzystasz z tych prostych zasad na śledzikach, wigiliach firmowych i rodzinnych spotkaniach, a po świętach nie dojadasz przez tydzień wszystkiego z pudełek, To same trzy świąteczne dni naprawdę nie muszą być czasem spinania się przy każdym kęsie. Jeśli na co dzień nie masz większych problemów z trawieniem, możesz w te święta trochę sobie odpuścić, zjeść to, co kochasz, ale zrób to z uważnością, a nie z wyrzutami sumienia. Ciało sobie z tym poradzi, kiedy przez resztę miesiąca ma od ciebie wsparcie, a nie tylko wymagania. I teraz chciałabym wrócić na chwilę do tej emocjonalnej strony grudnia, bo jedzenie to jedno, a to, co dzieje się w głowie i w sercu, to jest drugi ogromny kawałek historii. Niezależnie od tego, jaką masz dominującą doszę, grudzień lubi nam rozjeżdżać podstawy. Sen, rytm dnia, poczucie bezpieczeństwa. Dlatego zanim wejdziemy w to, co wspiera watę, pitę i kafę osobno, warto mieć kilka takich fundamentów, z których może skorzystać każda z nas. Po pierwsze rytm, choćby bardzo przybliżony. Stałe mniej więcej pory snu i posiłków robią dla układu nerwowego więcej niż kolejny suplement na stres. Jeśli wiesz, że wieczorem czeka cię późna kolacja, zadbaj o wcześniejsze, ciepłe, lżejsze jedzenie w ciągu dnia i spróbuj nie kłaść się spać codziennie o kompletnie innej godzinie. Organizm kocha przewidywalność, szczególnie w grudniu. Po drugie, małe kotwice w ciągu dnia. To może być pięć minut z ciepłym naparem bez telefonu, krótki spacer między jednym a drugim śledzikiem, kilka spokojnych oddechów w łazience, zanim wejdziesz do pełnego ludzi salonu. To są takie mikrorytuały, które mówią ciału: jestem z tobą, widzę cię, nawet jeśli dookoła dzieje się dużo. Po trzecie, realne minimum zamiast idealnego maksimum. Zamiast listy zadań na pół metra możesz mieć grudniowe minimum. Trzy rzeczy, które naprawdę są dla ciebie ważne. Na przykład jedna potrawa, na której ci zależy, jedna tradycja, którą chcesz zachować, jedna rzecz tylko dla ciebie. Reszta może być w bonusie, jeśli starczy sił. To bardzo obniża wewnętrzną presję. Po czwarte, granice. Nie musisz brać udziału w każdej wigilii firmowej. Nie musisz jeść za kogoś. Nie musisz siedzieć przy stole od początku do końca tylko dlatego, że tak wypada. Masz prawo wstać, wyjść na chwilę, odmówić kolejnej porcji, powiedzieć dziękuję, już naprawdę mam dość. To jest dbanie o siebie, nie egoizm. A dopiero na tym tle fajnie widać, jak różnie reagują na grudzień poszczególne dosze i czego każda z nich najbardziej potrzebuje.
Jeśli masz dużo waty, to grudzień będzie cię rozstrajał głównie chaosem. Dużo planów, dużo jeżdżenia, dużo hałasu, dużo ludzi. Vata kocha ruch, ale nie znosi przeciążenia i braku rytmu. Wtedy zaczyna się lęk, rozproszenie, trudności z podjęciem prostych decyzji. Dlatego Vata potrzebuje w grudniu przede wszystkim struktury i ciepła, jednego prostego planu i powtarzalnych rytuałów, które ją uziemiają. Stałej godziny snu, stałej godziny posiłków, kubka ciepłego naparu wieczorem, ciepłego szala, ciepłych skarpet i kilku chwil ciszy, choćby w łazience przy zamkniętych drzwiach. Jeśli masz w sobie dużo pity, to grudzień jest testem perfekcjonizmu. W głowie pojawia się obraz, jak to wszystko powinno wyglądać. Dom, stół, prezenty, ubrania, dzieci, nawet to, jak ty sama będziesz wyglądać w wigilijny wieczór. I każda rysa na tym planie boli. Pitta w święta potrzebuje nauczyć się odpuszczania, usiąść z kartką i szczerze zapytać, co jest naprawdę ważne. Że okno będzie domyte na błysk, czy że będę miała siłę wieczorem usiąść do stołu i czuć obecność ludzi, których kocham. Dla Pity ogromnym wsparciem jest delegowanie, pozwolenie innym, żeby coś zrobili po swojemu. Może trochę mniej idealnie, ale za to wspólnie. I świadome chłodzenie ognia. Wyjście na spacer, kilka oddechów na balkonie, łagodniejsze jedzenie, kiedy czujesz, że już sama w sobie jesteś rozgrzana do czerwoności. Kapha natomiast przeżywa grudzień głównie przez pryzmat ciężaru. Ciężar jedzenia, ciężar historii rodzinnych, ciężar atmosfery, ciężar siedzenia długo przy stole. Kapha w głębi serca często kocha święta, ale w pewnym momencie zaczyna mieć wrażenie, że wszystko ją przygniata. Dla kafy lekarstwem jest ruch i lekkość. Nie musisz od razu wyjeżdżać w góry na narty. Wystarczy codzienny spacer, kilka łagodnych skłonów, może parę bardziej dynamicznych oddechów rano. W kuchni trochę mniej nabiału, mniej ciężkich potraw, więcej przypraw rozgrzewających, imbiru, cynamonu i pieprzu. I pozwolenie sobie na to, żeby nie siedzieć przy stole od początku do końca. Możesz wstać, wyjść na chwilę, pobyć sama ze sobą. Jeśli słuchasz tego i myślisz, o matko, ja mam wszystko naraz, to witaj w klubie. Większość z nas to miks dosz, dlatego możesz wybierać z tych wskazówek to, co najbardziej z tobą rezonuje. Na koniec chcę cię zostawić z taką myślą, że grudzień naprawdę nie musi być idealny. Nie musi być jak z reklam. Może być wystarczająco dobry. Może być trochę krzywy, trochę nieposprzątany, z jedną potrawą mniej, za to z większą ilością oddechu i życzliwości dla siebie.
Jeśli po tym odcinku zabierzesz ze sobą chociaż jedną rzecz, niech to będzie zgoda na to, żeby nie jeść wszystkiego, nie brać na siebie wszystkiego i nie udawać, że masz nieskończoną ilość energii. Masz prawo wybierać. Masz prawo powiedzieć dziękuję, już mam dość. Masz prawo mieć święta, które cię niosą, a nie męczą. Jestem bardzo ciekawa, jak ty przeżywasz grudzień. Czy bardziej stresuje cię jedzenie, czy bardziej relacje międzyludzkie? Czy czujesz się w tym czasie bardziej watowo rozedrgana, pitowo spięta i rozpalona, czy kafowo ciężka i zmęczona? W kolejnym odcinku przeniesiemy się do kuchni. Będziemy gotować coś świątecznego, ajurwedyjskiego, rozgrzewającego i przyjaznego dla Twojego Agni. Możesz już teraz zgadywać w komentarzach, co to będzie. Jestem bardzo ciekawa, czy ktoś na to wpadnie. Dziękuję Ci za ten wspólny czas przy choince. Niech zdrowie, harmonia i obfitość będą zawsze z Tobą.